Przyszła paczka, tylko FedEx zamiast ją zostawić pod garażem, to zaniósł ją pod główne drzwi w naszym domu. Ale jakąś żyletkę trzeba będzie wziąć, żeby to pochlastać. Tutaj mamy jakieś żyletki.
Piotrusiu, tutaj jest pudełko z tymi wszystkimi żyletkami, które je wyciągasz co trzydzieści sekund.
No.
I proszę nie brać więcej nowych żyletek, tylko używać te. Proszę i wkład.
Się wszystko nagrywa tutaj.
Dobrze, i potem włożyć to wszystko z powrotem do pudełka.
Będziemy tępą żyletką ciąć,
A tu masz dwa noże przede wszystkim. To można,
ale żyletką się najlepiej. Najlepiej się to chlasta żyletką.
to można wziąć.
Co my tutaj mamy? Kurde, ale to ciężkie. Ale to waży dużo. Tutaj są uchwyty, śrubki. Podniosłem go najwyżej jak się dało. Jaka, jaka tu dziura się zrobiła. Bo tak będzie mi łatwiej. A muszę tu wleźć. A! I zobaczyć, co tu trzeba odkręcić. Te blachy, blachy to są plastiki, tu jest blach. Tu jest plastik i ten plastik trzeba odkręcić. Tu trzeba zawsze pamiętać o okularach, żeby nam się nie nasypało do oczu. To się powinno po prostu wysunąć. Tu nam ładnie wyszło oprócz jednej blaszki, którą musimy wydłubać. Mamy uchwyty pięknie oznakowane driver side, passenger side. Patrzeć albo w instrukcji przeczytać, ale najlepiej po prostu to przyłożyć i zobaczyć, gdzie to będzie pasowało.
No tu nie będzie. Tu nie będzie, tu będzie. No tu by pasowało. Tu potem będzie pasowało. Dobra. Hm. Ani drgnie. Ani drgnie. A! Solidnie go skręcili. No ale to nie tą śrubę odkręciłem. To miałem tą śrubę odkręcić. Po co tamtą odkręciłem? Nie wiem. Chyba na próbę. No to ją wkręcimy. To ją wkręcimy z powrotem. Mamy przednią i tylną podpórkę, jeszcze środkową trzeba znaleźć. Musi być ta, bo żadna inna nie będzie tu pasować. Ech. Jeszcze zachodzące słoneczko mi świeci w oczy.
I będziemy mieli coś takiego. Teraz muszę wyciąć dziurę, no bo inaczej nie założymy tego, tych plastików. Musimy je zniszczyć. Ale jeszcze za mało. Muszę wyciąć dalej. O. O, o, o. I o. Ten tu wchodzi do tej dziury. Ten wchodzi do tamtej dziury. Perfekt. Pierwszy jest perfekcyjny. Jeszcze tak samo tylny i środkowy. I będzie można plastiki przykręcić. A to przykręcimy na końcu. To mi ładnie wskoczyło. I jak to mamy wsadzone, to teraz sobie musimy zadecydować, jak daleko chcemy wysunąć. Dobrze, żeby były w miarę równolegle. Auto ma boki krzywe. I jeszcze przód. Tada! I schodek gotowy. Jeszcze będziemy go dokręcać ręcznie, posprawdzam wszystkie śrubki, ale słoneczko już zachodzi, więc dzisiaj już nie zdążę więcej zrobić. Drugą stronę sobie zostawię na jutro. Zobaczymy tylko, jak tu się wsiada teraz do tego auta. Nawet jak jest taki podniesiony. Czy to jest teraz wygodne wsiadanie? Patrzcie, jaki stopień się zrobił. No, teraz jest, teraz jest elegancko. A o ile nam to obniży prześwit? No, a, obniży to nam prześwit jakieś pięć centymetrów.
No ale i tak tu jest potężny prześwit, więc ponieważ nie wybieramy się na jakieś ekstremalne wyprawy, to powinno być ok. Dzień drugi, zabieramy się za drugą stronę. Więc najpierw musimy zdjąć plastiki. Co tutaj było? Już nie pamiętam, co ja tu wczoraj robiłem. Aha, tu mamy śrubki, chyba dziesiątki. I piętnastkę. Piętnastka to była ta. Teraz tu jest taka zagwozdka. W instrukcji oni dali inne śrubki. Powiedzieli, żeby zamiast tamtych przykręcić te, które oni dostarczyli. Ja myślałem, że dlatego, że może są dłuższe. No ale jest idealnie tej samej długości co ta. A nawet no, od gwintu do gwintu taka sama długość. A od tej jest dużo krótsza, więc, więc nie bardzo wiem dlaczego, dlaczego te śrubki trzeba by zastąpić tamtymi. Chyba użyjemy oryginalnych śrubek.
Dajcie mi odpowiednio długą dźwignię, a podniosę ziemię. Tak? Teraz będziemy znowu wycinać plastikowe, plastikowe zabezpieczenia. Chyba, chyba trzeba troszkę dalej wyciąć. Damy tutaj Gorilla Tape, żeby zalepić te wszystkie dodatkowe otwory, żeby opory powietrza były niższe, jak będziemy jechać po autostradzie. O. Przyjrzyjmy się dokładnie. No. Może być. Teraz tylko dokręcić. Jest zrobione, skończone. Schodki są. Będzie się stopień, znaczy będzie się wygodniej wsiadało i wysiadało. Teraz jak to nagrywam, jest czwartek, czwartego, za cztery dni zaćmienie słońca. Patrzyłem na, patrzyłem na mój samochód Który jest sprzedany na aukcji, nasze rozbite B M W. Znowu ludzie będą mówili, a czemu nie powiedziałeś? Jakbyś powiedział, to bym go kupił. No, zgadnijcie, za ile sprzedany. Tutaj już, jak odświeżę stronę, to w tym miejscu na moment się zapali cena, za którą był sprzedany. Uwaga, o, było, widzieliście? Widzieliście? Można zatrzymać i cofnąć. tysiąc czterysta dolarów. Za tysiąc czterysta dolarów takie piękne B M W, które ma tylko rozbitą chłodnicę i przedni pas. Tam silnik jest nieruszony, zawieszenie nieruszone, poduszki powietrzne nie wywaliły. Więc w Polsce to takie auto to ktoś naprawi za dziesięć tysięcy złotych i będzie miał za piętnaście tysięcy złotych B M W z przebiegiem sto czterdzieści tysięcy kilometrów. Bezawaryjne, nigdy się nam nie zepsuł ani raz, więc generalnie rzecz biorąc była okazja, może jego ktoś kupił z Polski, nie wiem. Tu widać, tu widać, jak ten przód wygląda, to była nasza polska rejestracja. I tu nalepka mojej żony. Emerytowana pielęgniarka to jest jak zwykła pielęgniarka, tylko dużo bardziej szczęśliwa. Więc tyle o samochodzie, a ja w ogóle tu jestem, bo szukam głównie, jaka pogoda będzie na za cztery dni. Generalnie rzecz biorąc, w ogóle dzisiaj śnieg padał w Ameryce. Zaraz tu poszukamy jakiejś, co z tym śniegiem się stało. No, widzicie, ja chcę jechać do Vermont, czyli ja chcę jechać tutaj. Tutaj jest największa szansa, że będzie ładna pogoda za cztery dni. No a dzisiaj sypie tutaj śnieg. No ale natomiast o, tutaj w, w Arkansas, w Teksasie, w Tennessee, w Ohio, w Indianie, to zaćmienie słońca idzie w ten sposób, takim łukiem. Tutaj jest maybe, maybe, tu będzie prawie na pewno zachmurzone, tutaj ma być słonecznie. Tylko to jest tysiąc mil od domu, półtora tysiąca kilometrów. No ale każda okazja jest dobra, żeby wyrwać się z domu i pojechać. To będzie, tak jak już mówiłem, za... No chyba wyjadę z domu w niedzielę, do zaćmienia słońca w poniedziałek po południu. Albo w sobotę wyjadę i w niedzielę bym mógł pojechać na przykład do amerykańskiej Częstochowy.
Bo jest Niedziela Miłosierdzia, a potem dalej pojechać, no zobaczymy. Plany jeszcze się okażą, także będzie na żywo transmisja z auta, to zapraszam, no ale, ale generalnie rzecz biorąc, generalnie rzecz biorąc, to tak musimy sprawdzić, gdzie ta pogoda będzie. Bo gdyby się okazało, że tutaj w Cleveland na przykład, yy, albo w Indianapolis, w Indianapolis i w Cleveland to byłyby najbliższe miejsca Charlotte. Jakby tu była dobra pogoda, to bym nie musiał jechać aż tam do Vermont, no ale, ale to to naprawdę dopiero może w sobotę rano będzie mniej więcej wiadomo. No bo takie coś jest raz na tyle lat, że wpakować się, wiecie, poprzednie zaćmienie słońca było w Kolumbii, czyli tutaj, tu jest Charlotte, tu jest Kolumbia, no tylko sto mil od Charlotte. Ale też musiałem się w, już dosłownie przed samym zaćmieniem słońca przenieść o dwa trzy kilometry, bo stała chmura na słońcu i nigdzie się nie przesuwała. Więc wyjechałem spoza tej chmury i, i, i się poprawiło. A teraz wracam do naszego samochodu, bo jeszcze muszę umyć te schodki, żeby zrobić ładne zdjęcia i posłać, posłać żonie, żeby zobaczyła, jakie, jakie będą miała wygody teraz wsiadając i wysiadając z samochodu. I tak wygląda nasz Rivianek ze schodkami. Będzie można wygodnie wsiadać i wysiadać do samochodu. Prześwit, jak widzicie, ciągle jest gigantyczny. Co prawda się obniżył, bo no prześwit był taki jak górna krawędź schodka. Czyli jest mniejszy o jakieś trzy cztery centymetry. Było trzydzieści osiem, więc jest jakieś trzydzieści pięć centymetrów. To też jest gigantyczny, gigantyczny prześwit, więc auto nie straciło wiele swoich zdolności terenowych. W porównaniu do schodka tutaj, ten schodek nam naprawdę obniżył. Widzicie, że ten jest, sięga do buta, a tu od buta do schodka mamy jeszcze drugiego buta, więc, więc jest różnica między tymi pojazdami. No, ale, ale będzie dużo wygodniej wsiąść. To jeszcze wam pokażę, jak się obniża ten samochód. W tej chwili jest w najwyższym położeniu.
Jak widzicie, ta różnica wysokości jest spora między jazdą sportową a terenową, a wysiadaniem z auta. Całkiem sporo się to zmienia. Pneumatyka, no. Pneumatyczne zawieszenie, więc tak to działa. Uwaga, zaraz, na, zaraz mi obleje. Zaraz pójdziemy na spacerek, zaraz. Tu się, no, nie, zaraz pójdziemy. Aktualna prognoza pogody z dzisiejsza. W Meksyku pochmurnie, w Teksasie pochmurnie, szanse na deszcz, w Arkansas pochmurnie, Illinois słońce i chmury, Indianapolis, Cleveland, Niagara Falls to samo, Burlington, Vermont, czyste niebo, najlepsze miejsce, żeby zobaczyć eklips. I Houlton, Maine, czyste niebo, great spot to see the eclipse. Czyli trzeba jechać w tą stronę, no chyba pojedziemy do tego Burlington, przynajmniej w tamte okolice.